Cholera jasna, muszę uciekać z tej Warszawy.
Gleba. Natychmiast!
Pocałuj mnie w dupę!
Nie ree, znowu spindoliła. Zabiję ją.
Dobra, uciekłam od tego psychola. Mam dwadzieścia minut na opuszczenie kraju. Muszę się śpieszyć.
Hohoja cezesky Pepiček a kakaový chlebicek.
Siema kakaowy chlebiczek, słuchaj, jest taka jedna.
Hohoja cezesky Pepiček a kakaový chlebicek.
Tak wiem, wracając.
Hohoja cezesky.
Daj mi mata, bo z tobą się nie da.
Hohoja cezesky.
Jeszcze raz powiesz to, a wysadzę ci dom.
Hohoja cez.
Mam dosyć, nikt mnie nie lubi, chyba najlepiej będzie, jak skoczę pod po.
To tylko sny, szalone sny.